Mamy sobie zadanie z tak zwanym ciągiem rekurencyjnym, który jest podany w taki sposób. I teraz naszą rzecz, na początku musimy sobie wyliczyć, ile wynosi trzeci wyraz. I teraz w jaki sposób to się robi? Po kolei i na spokojnie. Najpierw za n podstawiamy sobie 1. Czyli tu podstawiam 1 i tu podstawię 1. Czyli dostanę, że to jest równe a i teraz zauważ, 1 plus 1 to będzie 2. Czyli dzięki temu wyliczę sobie drugi wyraz, który będzie równy 2 razy a i teraz miejsce n podstawiam sobie jedynkę. Ok? Czyli jest a1. Plus 1 na końcu jeszcze dorzucamy. Czyli dostaniemy, że ten drugi wyraz to jest 2 razy. Wyraz pierwszy nam podali, że on jest równy 2, więc tu wstawiamy sobie dwójkę. No i dodajemy sobie 1, czyli w takim razie ten drugi wyraz będzie równy 4 plus 1, czyli 5. Tylko że my chcieliśmy trzeci wyraz. To co robimy? Skoro za n podstawiliśmy 1, no to teraz za n wstawiamy sobie 2, czyli kolejną liczbę naturalną, bo n jest naturalne. No to w to miejsce i teraz w to miejsce podstawiamy sobie 2, czyli dostaniemy 2a. 2 plus 1 to jest 3, więc dostajemy właśnie a3, czyli trzeci wyraz. 2 razy a, no i w miejsce n podstawiamy sobie dwójkę. No i na końcu dorzucamy plus 1. Czyli dostajemy, że ten trzeci wyraz jest równy 2 razy. Wyraz drugi sobie policzyliśmy, że to jest 5, więc wstawimy sobie tutaj 5. No i dołożymy sobie jedynkę. Czyli dostaniemy, że wyraz trzeci jest równy 2 razy 5 to jest 10, plus 1 to jest 11. Więc odpowiedź D jest poprawna. I teraz pytanie następne, czy jest to ciąg arytmetyczny lub czy jest to ciąg geometryczny. Nasz ciąg wygląda tak. Mamy sobie dwójkę, później mamy sobie piątkę, a następnie mamy sobie 11. Gdyby to był ciąg arytmetyczny, no to powstaje w ten sposób, że bierzemy sobie jakiś wyraz i dodajemy do niego jakąś liczbę. W tym przypadku 3, żeby dostać następny. 2 plus 3 to jest 5. Tylko że między piątką a jedenastką musiałbym dodać 6, bo 5 plus 6 to jest 11. A tu trzeba dodawać taką samą liczbę, a nie trójkę, szóstkę i tak dalej. To znaczy, że tu jest fałsz. Jeżeli chodzi natomiast o ciąg geometryczny, to polega to na tym, że bierzemy sobie pierwszy wyraz i mnożymy przez jakąś liczbę. W tym przypadku jest to 2,5, bo 2 razy 2,5 to jest 5. Ale gdybyśmy teraz pomnożyli to sobie przez 2,5, to 5 razy 2,5, no to jest 12,5, a nie 11, więc to również jest fałsz.